Siema, siema, w tym materiale pokażę Ci, jak zamontować miskę ustępową do podwieszanego stelaża W C, wykorzystując system ukryty. Jak temat Cię interesuje, to zachęcam do obejrzenia filmu, a ja biorę się za robotę. A na samym początku zabieram się do wkręcenia śruby w uchwyt montażowy. No i następnie tak przygotowany uchwyt montuję od środka miski. A z zewnątrz zakręcam go nakrętką z podkładką. Na początku samą ręką, a następnie kluczykiem, który był dostarczony do kompletu. No i teraz do tak przygotowanego uchwytu włożę sobie tuleję montażową, tak aby dobrze odmierzyć odległość, jaką powinienem zachować od kafelki. Bo niestety niekiedy ta odległość podana na instrukcji jest błędna. A tak będę miał pewność, że zachowam odpowiednią odległość. Także wciskam tuleję i zakręcam śrubę w uchwycie montażowym. A tuleję montuję wycięciem stożkowym w stronę śruby. I dokręcam kluczem imbusowym, który również był w komplecie. No i teraz miarką odmierzam sobie odległość od końca tulei do płaszczyzny miski. I na taką odległość odsunę tuleję od kafelki. U mnie jest to trzynaście milimetrów. Wymiar ten sobie zapiszę na misce, aby mi nie umknął. Dopowiem jeszcze tyle, że w tym momencie śruba montażowa jest skierowana do dołu miski, a to po to, aby mi się łatwiej montowało tuleję, ale potem ją skieruję do góry miski, bo miska będzie dokręcana od góry. W ten sam sposób złożyłem sobie drugi uchwyt. Kolejno nakręcam tuleję na szpilki, zachowując odpowiedni dystans, w moim przypadku te trzynaście milimetrów. Dystans oczywiście od końca tulei do kafelki. No i gdy sobie przygotowałem dwie tuleje, to następnie smaruję uszczelki mydłem, tak aby rury montażowe lepiej weszły. Następnie montuję sobie jedną rurę od spłuczki, a na nią nakładam miskę ustępową.
No i jak czuję opór, to odmierzam sobie odległość między miską ustępową a kafelką. I o tą odległość będę ścinał tą rurę. Dokładnie tak samo robię z drugą rurą odpływową, a obcięte rury oczywiście graduję. No a jak mam już obcięte dwie rury, to zabieram się za docelowy montaż miski. W tym celu montuję obydwie rury do stelaża, zakładam matę wygłuszającą, no i zabieram się za sam montaż miski. No i jak miska dojdzie mi do uszczelki, to za pomocą klucza imbusowego dobrze ją dociągam. Raz kręcę z prawej, a raz z lewej strony. Tak aby równomiernie doszła. Teraz sprawdzam, czy wszystko działa i co najważniejsze, czy nie przecieka. A na końcu ustawiam sobie poziom i jeszcze raz mocno dociągam. No i w ten oto sposób udało mi się zamontować miskę ustępową. Co prawda trzeba ją jeszcze zasylikonować, no ale myślę, że to jest materiał na kolejny odcinek. Więc jeśli Cię interesuje, jak tutaj położyć silikon, to zapraszam Cię do odwiedzenia mojego opisu. Tam wkleję link do filmu, gdzie pokazuję, jak to zrobić. A ja na ten moment będę już kończył. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!